Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy program o czymś, co wydawałoby się, że jest tak naprawdę tylko zabawnym, groteskowym tematem, ale w rzeczywistości jest częścią znacznie poważniejszego problemu. Jak Państwo zapewne dobrze wiedzą, Rada Języka Polskiego przyjęła rekomendację, żeby nie używać w języku polskim słowa murzyn, bo rzekomo to słowo źle się kojarzy. No i taką rekomendację swego czasu wydał niejaki Marek Łaziński. Teraz się pod tym Rada Języka Polskiego podpisała, czyli no, zupełnie neutralne słowo w języku polskim, nie budzące ani pozytywnych, ani negatywnych konotacji, nagle staje się inkryminowane w ten sposób, że ma być podobno określeniem pejoratywnym, poniżającym, a niektórzy by wręcz chcieli, żeby było rasistowskie. Tak, no wiadomo, no oczywiście ta groteskowa opinia Rady Języka Polskiego została przyjęta z dość powszechnym rozbawieniem. Wiadomo, że ludzie nieskażeni polityczną poprawnością nadal Murzyna będą określali Murzynem, a nie żadnym słowem, które miałoby je w sposób sztuczny zastąpić. Oczywiście wszyscy sobie żartujemy, że Rada Języka Polskiego zbyt dosłownie potraktowała słowa piosenki 12 groszy. Okazuje się, że Pastor King nie był murzynem ani czarnym, on był Afroamerykaninem. No, gdy tamta piosenka powstawała, no oczywiście te określenia były po prostu żartem. No dzisiaj ten żart Rada Języka Polskiego stara się powtórzyć z pełną w jej mniemaniu powagą. Oczywiście, no, stanowisko Rady Języka Polskiego pełna groteska, nikt tego nie traktuje poważnie, no może poza środowiskami skrajnej lewicy. Można by przejść nad tym, no w zasadzie nieznaczącym stanowiskiem do porządku dziennego. Natomiast warto jednak Warto jednak zastanowić się nad kontekstem. Otóż ta polityczna poprawność, manipulacja językiem jest zupełnie poważnym zjawiskiem i poważnym problemem, a także groźnym narzędziem szerzenia marksizmu kulturowego. Zmiana znaczenia słów, manipulacja językiem, posługiwanie się językiem do celów propagandy było narzędziem w zasadzie wszystkich reżimów totalitarnych. Manipulacjami językowymi posługiwali się naziści, manipulacjami językowymi posługiwali się komuniści, dzisiaj nimi najczęściej posługują się marksiści kulturowi. I jeśli chodzi o marksizm kulturowy, no to można powiedzieć, że manipulacja językiem jest podstawowym narzędziem zmian, podstawowym narzędziem tego, w jaki sposób marksiści kulturowi próbują przeprowadzić swój ekwiwalent rewolucji. Właśnie za pomocą języka i kultury próbują osiągnąć swoje cele, których marksiści ci bardziej klasyczni, tak, nie marksiści kulturowi, tylko marksiści, no nazwijmy to klasyczni, nie byli w stanie przeprowadzić poprzez na przykład użycie bezpośredniej przemocy. I teraz tak, nawet biorąc przykłady z ostatniego czasu, z bieżącej polityki, widzimy wręcz ofensywę marksizmu kulturowego, jeśli chodzi o manipulację językiem. Skrajna lewica posługuje się wieloma środkami, które poprzez zmianę znaczenia słów, czy też neologizmy, czy też fałszywe porównania, fałszywe peryfrazy, czy fałszywe synonimy, próbuje manipulować tym, jak ludzie postrzegają świat. Weźmy takie przykłady tego, jak marksiści kulturowi próbują zmieniać świat właśnie przy pomocy języka. I to są z reguły przykłady z bieżącej polityki czy z bieżącej narracji medialnej skrajnie lewicowych mediów. Tutaj poczytajcie sobie te ekstremistycznie lewicowe portale typu Gazeta Wyborcza, OKO.press czy Na Temat. Tam te zjawiska, o których teraz powiem, są na porządku dziennym. I to nie jest przypadek, to jest zupełnie świadome wykorzystanie manipulacji językiem do osiągania celów politycznych, tak? No więc z jednej strony mamy te neologizmy, słowotwórstwo feministyczne i feminatywy, które są w sposób sztuczny tworzone przez marksistów kulturowych, przez feministów, właśnie celem manipulacji społeczeństwem, tak? Przecież te nachalnie narzucane feminatywy Przedstawiane są jako narzędzie zapewnienia równości, narzędzie przeciwstawienia się dyskryminacji, a rzeczywistość jest dokładnie odwrotna, tak? One są narzędziem tworzenia dyskryminacji, tak? Więc jeśli skrajna lewica próbuje na siłę tworzyć te sztuczne, nieistniejące w języku polskim słowa typu prezydentka zamiast pani prezydent, ministra zamiast pani minister, filozofka, a nawet no chyba najśmieszniejsze, z jakim się spotkałem, architektka. Aż trudno powiedzieć, aż trudno to wymówić, prawda? Czemu to służy? Przecież jeśli mówimy zwłaszcza na przykład w liczbie mnogiej o przedstawicielach różnego rodzaju zawodów, mamy do czynienia, mówimy przecież zbiorowo i o mężczyznach, i o kobietach. Jeśli mówimy, że ktoś dobrze pełni funkcję ministra, to nie określa to, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna, i kobieta, i mężczyzna może być dobrym ministrem lub złym ministrem, tak? Natomiast tutaj się tworzy takie sztuczne konflikty, można powiedzieć, tak jakby istniała walka płci, jakby istniał ten proletariat, tak, zastępczy proletariat, w tym wypadku zastępczego proletariatu marksiści kulturowi, w tym wypadku szukają u kobiet, ale próbują też oczywiście inne grupy znaleźć. No i oczywiście lansują chociażby w życiu publicznym, w życiu politycznym, no już jawnie dyskryminacyjne narzędzia prawne, niestety już częściowo obecne w polskim prawie, jak chociażby parytety, prawda? Parytety, czyli coś, co jest przedstawiane jako narzędzie walki z dyskryminacją, w rzeczywistości z płci tworzy narzędzie wyboru, a więc narzędzie dyskryminacji. Innym przykładem takiej manipulacji językowej, jaką ostatnio stosuje skrajna lewica, to bezsensowne zbitki językowe, tworzenie sztucznych pojęć, które w ogóle nie odnoszą się do rzeczywistości. Ja ostatnio w jakiejś debacie z udziałem przedstawicieli chyba środowiska partii Razem albo któregoś z innych tych ekstremistycznych ugrupowań lewicowych, wielokrotnie słyszałem takie określenie jak osoby z macicami, tak? Czyli zbitka słów, która miałaby która no, została wymyślona chyba tylko i wyłącznie po to, żeby podkreślić tezę głoszoną przez lewicę, jakoby nie tylko kobiety mogły mieć macicę, prawda? No, czyli coś, co za pomocą języka ma prowadzić do przemycenia jakichś konceptów ideologicznych. Bardzo ważnym narzędziem walki przy pomocy manipulacji językiem, walki prowadzonej przez skrajną lewicę, jest zmienianie znaczenia słów. Na przykład no, takie dwa słowa, które skrajna lewica próbuje przedstawić niezgodnie z jego znaczeniem, to rodzina i małżeństwo. Tak? Rodzina, czyli ojciec, matka i dzieci, używane są w narracji lewicowych mediów czy w narracji lewicowych polityków na określenie różnych konfiguracji, różnych grup ludzi, które rodziną nie są i z definicji nigdy nie będą. Tak samo małżeństwo, czyli związek kobiety i mężczyzny, jest przedstawiany w lewicowej narracji jako coś, co mogłoby być czymś innym niż związek kobiety i mężczyzny, a więc w ten sposób no, marksiści kulturowi próbują zredefiniować znaczenie no, podstawowej jednostki społecznej, podstawowej komórki społecznej, jaką jest rodzina, no bo zniszczenie rodziny jest głównym celem politycznym marksizmu kulturowego. Jeszcze kolejnym bardzo często spotykanym narzędziem manipulacji językowej skrajnej lewicy są fałszywe peryfrazy, czy też fałszywe synonimy. Na przykład określenia, oni bardzo często używają określenia prawa kobiet, ale co przez to rozumieją? Nie mówią tutaj o prawie do życia, prawie własności i tak dalej, czyli tego, co jest prawem kobiety, tak samo jak prawem mężczyzny, ale używają określenia prawa kobiet na możliwość dokonania bestialskiej zbrodni aborcyjnej, tak zamordowania dziecka, mimo że przecież nie istnieje i nie może istnieć prawo zamordowania innej osoby. Jest to sprzeczne po prostu z definicją samego prawa, ale oni używają określenia prawa kobiet w domyśle prawa do zamordowania dziecka. Bardzo często inną fałszywą fałszywą peryfrazą jest określenie skrajna prawica, gdy jest odnoszone nie w stosunku do ideologii prawicowych, ale w stosunku do ideologii lewicowych. No najczęściej, gdy skrajna lewica posługuje się pojęciem skrajnej prawicy, odnosi się do nazizmu, czyli lewicowej ideologii narodowego socjalizmu. Ale lewica stara się utrwalić to określenie skrajna prawica w odniesieniu do tejże ideologii. Po co? Po to, żeby zohydzić prawdziwą prawicę, żeby zohydzić konserwatystów, konserwatywnych liberałów itd., itd. No bo w ten sposób chcą utożsamić lewicowy nazizm, przedstawić go jako prawicowy i utożsamić z ideami rzeczywiście prawicowymi. No, skrajna lewica używa określenia zlepek komórek na określenie dziecka w fazie prenatalnej. Po co? Po to, żeby tego dziecka pozbawić człowieczeństwa i pozbawić jego prawnej ochrony życia. No, są też określenia, które są bardziej w duchu klasycznego marksizmu niż marksizmu kulturowego, ale przez marksistów kulturowych także używanych w odniesieniu do lansowania przez nich ideologii socjalistycznej i podważania rzeczywistych praw człowieka, takich jak prawo własności czy swobody gospodarczej. Na przykład skrajna lewica bardzo często używa określenia prawa lokatorskie na usprawiedliwienie kradzieży mienia, okupacji czyjejś własności, a z kolei tych, którzy przed tą kradzieżą, przed tą okupacją się bronią, którzy bronią swojej własności, nazywa skrajna lewica czyścicielami kamienic, a więc coś, co ma być przedstawiane jako coś złego. Tak już samo to określenie brzmi złowrogo, gdy na przykład właściciel mieszkania chce się pozbyć intruza, który nie płacąc czynszu jego własność okupuje. Skrajna lewica wypromowała też na przykład określenie umowy śmieciowe na określenie takich form zatrudnienia, które są korzystne dla pracownika, korzystne dla pracodawcy, ale niekorzystne dla aparatu fiskalnego. No po co? Po to, żeby to pracownikowi wmówić, że te formy zatrudnienia są dla niego niekorzystne, mimo że właśnie pod względem podatkowym są dla niego korzystniejsze, no ale państwu trudniej się do tych pieniędzy do tych pieniędzy dorwać. Więc oczywiście śmieszy nas, właściwie no, śmieszy praktycznie całe społeczeństwo ta próba delegalizacji, nazwijmy to, słowa murzyn, tak? No, to zostało przyjęte jako groteska, przyjęte zostało jako coś no, zabawnego. Ale nawet to ma taki kontekst polityczny, prawda, gdzie skrajna lewica wszędzie doszukuje się rasizmu tam, gdzie go nie ma, a na przykład nie zauważa rasizmu tam, gdzie jest on faktycznie, tak, na przykład no, ten rasistowski ruch Black Lives Matter, który dopuszczał się wielu przestępstw, plądrowania sklepów i tak dalej. On jest wybielany, tam lewica nie widzi rasizmu, a doszukuje się rasizmu w zupełnie neutralnym, nieobrażającym kogokolwiek pojęciu murzyn. Więc mówię, więc o ile ta próba delegalizacji słowa murzyn przez Radę Języka Polskiego to zabawna groteska, to problem, o którym mówimy, problem nowomowy, problem politycznej poprawności, problem lewicowej propagandy jest problemem bardzo poważnym i to takim, no, który rzeczywiście zapewnia takie realne postępy marksizmu kulturowego, bo marksizm kulturowy swojej rewolucji właśnie chce dokonać poprzez kulturę, poprzez język, poprzez zmiany w tym zakresie i poprzez rozbicie podstawowych, naturalnych jednostek społecznych i zastąpieniu ich ich własną ideologią. Więc bądźcie wyczuleni na te manipulacje językowe skrajnej lewicy, bo one owszem brzmią czasem bardzo zabawnie, ale zagrożenie, jakie niosą, jest bardzo poważne. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.